Na początku tej liturgii usłyszeliśmy w modlitwie, że oto od Piotra i Pawła otrzymaliśmy zaczątek chrześcijańskiej wiary. Przyjrzyjmy się więc, jakich nam pokazuje dzisiejsza liturgia słowa, tych ludzi, od których otrzymaliśmy zaczątek wiary, od których, jak ufamy w tajemnicy świętych obcowania, możemy go dzisiaj na nowo otrzymać. Bo przecież jest tak, że ciągle od nowa potrzebujemy dostawać zaczątek wiary. Ciągle od nowa, na mocy osobistej decyzji, codziennie, a może i wiele razy dziennie stajemy się wierzącymi. Najpierw pierwsze czytanie pokazuje nam Piotra. Piotra w więzieniu, uwięzionego w dni przaśników. Piotra, którego Herod chce stracić zaraz po święcie Paschy. Po raz pierwszy w tym miejscu, w 12 rozdziale Dziejów Apostolskich, po raz pierwszy w całej tej księdze jest wspomniana na Pascha, święto Paschy. Można by z tego wnioskować, że to jest rok po Passze Jezusa Chrystusa, po Passze męki, śmierci i zmartwychwstania Pana. I w tym kontekście chciałbym się z wami na chwilę zatrzymać i zapatrzeć na Piotra w więzieniu. Na Piotra, który co robi w więzieniu? Śpi. Będzie taki inny moment w Dziejach Apostolskich, że zobaczymy Pawła w więzieniu. I Paweł wraz z towarzyszem swojego uwięzienia, Sylasem, nie da innym więźniom spać, tylko przez całą noc będą śpiewali hymny. A Piotr śpi w więzieniu. Jakby był spokojny. Pewnie wszyscy tego doświadczyliśmy, że duże emocje, trudne przeżycia nieraz sprawiają, że nie możemy zasnąć, nie możemy spać. Piotr śpi jak dziecko, skuty podwójnym łańcuchem między dwoma żołnierzami. Wiedząc, że po tej nocy ma zostać zaprowadzony na egzekucję. Śpi jak dziecko. Jest spokojny. Trochę tak, jakby przeżywał to w taki sposób, że no dobrze, rok temu była Pascha Pana. Pan został pojmany, uwięziony, skazany, umęczony, zabity i zmartwychwstał. Skoro powiedział mi pójdź za mną, skoro powierzył mi swoją owczarnię, to widocznie ta Pascha ma być moją Paschą. Nie dzieje się nic niezwykłego, nic, co miałoby mi spędzać sen z powiek. Mogę tę ostatnią noc przespać spokojnie. Jestem na swoim miejscu.
Święty Paweł dla odmiany pokazuje nam się w drugim czytaniu w swoim ostatnim piśmie. Drugi list do Tymoteusza to jest ostatnie pismo świętego Pawła. I ewidentnie Paweł pisze w takim momencie, kiedy już wie, że za chwilę straci życie. Krew moja już ma być wylana na ofiarę. Chwila rozłąki nadeszła. Jakie uderzające w tym kontekście jest to zdanie, które Paweł zapisuje, które przed chwilą usłyszeliśmy. Wyrwany zostałem z paszczy lwa. Paweł wie, że za chwilę będzie jego egzekucja, że rozleją jego krew. I on się uważa za człowieka, który został wyrwany z paszczy lwa. Za człowieka, który został uratowany, ocalony. Wszystko jest tak, jak być powinno. Jeszcze przeżywa w tym momencie radość. Wystartowałem w dobrych zawodach, ukończyłem bieg, jestem na mecie, dostaję wieniec zwycięstwa. Chwała na wieki wieków Panu, który ten wieniec dla mnie przygotował. A jeśli tym zaczątkiem wiary dla mnie dzisiaj, żebym dzisiaj był wierzącym, jest właśnie to, czego mnie uczą ci dwaj apostołowie, że jeśli dzieje się w moim życiu Pascha, to jestem na swoim miejscu. Jeśli wydarza się w moim życiu Pascha, to wszystko jest tak, jak być powinno. I zgadza się, to jest coś, czego nie są w stanie nam objawić, jak to Pan Jezus mówił w Ewangelii do Piotra, ciało i krew. Bo ciało i krew będą mi mówiły: giniesz, przegrywasz, tracisz, jesteś w niebezpieczeństwie, ratuj się, facet, nefas, godnie i niegodnie. Ojciec w Duchu Świętym może mi objawić, wszystko jest tak, jak być powinno. Jeśli dzieje się Pascha, jeśli doświadczasz Paschy, jesteś na swoim miejscu. Możesz być spokojny, możesz spać spokojnie. Zaczątek wiary na dzisiaj. Odkrycie, że jeśli przechodzę dzisiaj przez doświadczenia paschalne, to Pan idzie tuż przede mną. Mesjasz, Syn Boga żywego. To jestem na dobrym miejscu, we właściwym czasie i mogę być spokojny. I mogę rzeczywiście powtórzyć z psalmistą ten refren, który przed chwilą wszyscy wyśpiewaliśmy. Od wszelkiej trwogi Pan Bóg mnie wyzwolił. Amen.